Witam was w mojej małej kuchni. Dzisiaj wam pokażę zapiekankę kartoflaną. To jest taką najprostszą zapiekanka, jaką może być. Do tego przyjdą kartofle, masło i przyprawy. No. U mnie zaś głośno. Tu będzie chyba kilo kartofli i teraz tak musicie pokroić na cienkie paseczki. Albo si to zrobicie nożem, albo maszyną. Ja się to zrobię maszyną. Zaraz masło się musimy roztopić. Dobra, masło mi się tu topi fajnie, ono się ma tak od, nie wiem, jak to się nazywało, ten tłuszcz się ma od tej wody oddzielić. Tu się w międzyczasie posmarowała forma taką do tarty i teraz się będę układać te kartofle. Pierwsza szychta jest zrobiona, teraz tutaj się to przyprawia pieprzy gałką muszkatałową, albo jak się to nazywa, solą i trochę pietruszki suszonej. Teraz to masło poleję. I teraz zaś tu nałożę zaś jedna szychta kartofli. Przyprawia to i zaś masło na to da.
Teraz to przykryję folią spożywczą. Jak macie pasujący dekel, to nie słoneczko. Weźcie dekel i oto folią spożywczą, folią aluminiową. I to pójdzie do rozgrzanego piekarnika na 200 stopni, tak gdzieś na 50 minut. Można tu chyba z termoobiegi piec, bo nic się tu nie spoli. Tak wygląda moja zapiekanka ziemniaczana. I oto piekła 45 minut z folią i ściągła potem ta folia i potem dalej piekła 10 minut bez folii już na tej samej temperaturze. Chodzi o to, żeby tu trochę ta góra się wyschła, no fajnie podpiekła. Możecie to tak jeść. Jakbyście tak samo to chcieli jeść, to starczy tak gdzieś na dwie osoby, w zależności ile jecie. 2-3 osoby. No ja tak proponuję jakiś kotlecik do tego jeszcze. Sałatka. My to będziemy tak jeść. Co jeszcze? No, myślę, że wam się filmik podobał. Spróbujecie to. I do następnego razu. Cześć! Daj mi talerz.